Z nami jest Tomasz Gawlikowski z Techlandu, cześć.
Witam.
Pojawiliście się na targach PGA z swoją nową produkcją, która jeszcze nie wyszła. Przedpremierowo pokazujecie demonstracyjny level właśnie Dying Lighta. Za nami jest reklama gry. Dlaczego się zdecydowaliście właśnie tutaj pojawić dzisiaj?
Znaczy, PGA jest jedną z większych imprez w Polsce do graczy, też trochę przez graczy. My oprócz tego, że robimy gry, również jesteśmy graczami, więc no, w sumie trudno, żeby nas tutaj zabrakło. Warto powiedzieć, że to nie tylko wyłącznie Dying Light, dlatego że to jest nasza największa produkcja, nie tylko taka, która będzie wychodzić, ale do tej pory, którą w ogóle tworzyliśmy i to na PC-ta, i to na obecne generacje konsol i na przyszłe, bo PS3, PS4, Xbox 360, Xbox One, no i PC, ale również Hellraid. Także pokazujemy tutaj dwie gry na stoisku właśnie MSI i SteelSeries, dlatego że no, już od dłuższego czasu współpracujemy razem, współpracowaliśmy przy naszych innych grach, no i tak dobrze nam to na razie wychodzi, także tak tutaj jesteśmy po prostu.
Jak zainteresowanie grą?
No naprawdę bardzo duże. W związku z tym, że gra ma swoją premierę w 2014 roku, to jeszcze nie ma takiego hype'a jak na przykład gry, które już za chwilę będą miały premierę albo które właśnie mają, ale widać, że nasze stoisko cały czas chodzą ludzie i są kolejki, żeby w ogóle grać w Dying Lighta. Na scenie głównej mieliśmy również pokaz Hellride'a i Dying Lighta. No i chyba te wow, gromkie brawa, to wszystko, co dali nam ludzie na scenę, to tylko pokazuje, jak duże jest w ogóle oczekiwanie na tą grę i jak na tym etapie w ogóle przygotowania tej gry, jak już bardzo fajnie się wszystko podoba, jak to wszystko dobrze gra.
Po pierwsze, na jakie stadium przygotowania macie właśnie Dying Lighta? Jak daleko jesteście posunięci w tej kwestii deweloperskiej?
Znaczy, jeśli chodzi o samą kwestię deweloperską, to już naprawdę jest powiedzmy bliżej niż dalej. To trudno dokładnie powiedzieć, na ile procent dana gra jest skończona, bo to cały czas się przecież tworzy. Premiera Dying Lighta jest w 2014 roku, więc jeszcze chwilę przed nami, ale już teraz widać, że możemy pokazywać demo dzienne, na którym tutaj ludzie właśnie mogą grać. Pokazywaliśmy dzisiaj na scenie demo nocne, gdzie mechanika gry w nocy no zupełnie jest inna, tak inaczej się gra, jest tych zombie więcej, są bardziej agresywne. W nocy rzeczywiście, o ile w dzień możemy czuć się bardziej bezpieczni i na tym naszym demie było pokazywane, że pokazujemy, jak przygotowujemy pułapki, w jaki sposób robimy questa, to w nocy to wszyscy trzymali kciuki w ogóle, żeby gracz dobiegł do bezpiecznego schronienia i żeby mu się udało, bo tam zaraz za jego plecami te bardziej agresywne zombie leciały. Także no to wszystko się tworzy, ale jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, co aktualnie pokazujemy ludziom. No i same osoby, te gromkie brawa pokazują nam, że no w sumie idziemy w dobrym kierunku i wiemy, co robimy.
Jesteście też właśnie otwarci na takie jakby opinie o grze długo przed premierą, bo to jest no to bardzo długo przed premierą, można powiedzieć, tym bardziej jak na Polskę, bo rzadko takie pokazy się tutaj zdarzają, ale jesteście polskim studiem.
Jesteście otwarci na opinię end-userów tak zwanych, czyli tych, którzy finalnie kupią produkt, bo to, że dzisiaj ktoś może pograć ten level, coś zauważy, może wam jakąś opinię przekazać i możecie to potem jeszcze coś tam pozmieniać przed finalnym produktem.
Znaczy my mamy bardzo dobry pomysł na tą grę, wiemy dokładnie, co chcemy stworzyć, jak to osiągnąć, ale rzeczywiście, jeśli ktoś być może wpadnie tutaj na targi i powie jedną rzecz, którą jeszcze warto zaimplementować w tej grze, to nie mówimy nie. To nie uważamy, że tylko i wyłącznie nasze pomysły są najlepsze, bo przecież cały czas rekrutujemy ludzi do siebie, można cały czas zacząć pracę, pracować w Techlandzie jako tester, jako programista, jako człowiek w ogóle, który tworzy gry. Na to jesteśmy otwarci. Mamy również tak zwaną bazę aktywnych graczy, do której osoby mogą się zapisywać. I takie osoby w tej bazie zapraszamy, żeby grały w nasze gry, czy to Hellride'a, czy to Dying Lighta. Oni dają nam swój feedback, bo no koniec końców to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, że deweloper nie robi gry dla siebie, tylko robi ją dla graczy. I to no, ich opinia jest dla nas szalenie ważna, ale cały czas mamy bardzo konkretny pomysł na daną grę, jak ona ma wyglądać, no i cały czas, tak jak powiedziałem, te brawo pokazuje nam, że naprawdę to dobrze wychodzi.
Techland w ostatnich latach poszedł właśnie w tematykę zombie, która wcześniej też była już trochę wykorzystywana, bo był Dead Rising na przykład, jeśli chodzi o te ostatnie gry. Co was trzyma przy tej tematyce? Naprawdę jest taki potencjał w tym, że to jest kolejna gra z tą tematyką, no tym razem Dying Light jest urozmaicona o te elementy parkouru. Co jest takiego w tej tematyce, że ją tak bardzo lubicie?
Po pierwsze, jesteśmy fanami zombie, to jest pierwsza rzecz. Po drugie, nie robimy tylko gier o zombie, bo trzeba pamiętać, że zrobiliśmy Mad Ridersów, Naileda, Call of Juarez Gunslinger, przecież jest bardzo, bardzo dobrą grą i jest taką w sumie perełką, jeśli chodzi o cyfrową dystrybucję.
Tak, ale mówię o tych takich najbardziej rozpoznawalnych.
Jeśli z kolei chodzi o Dying Lighta, no to nie jest tak, że trzymamy się tylko i wyłącznie tematyki zombie jako takiej, ponieważ Dying Light to naprawdę jest zupełnie nowe IP, to jest nowa gra, która wnosi ogromny powiew świeżości. Tak jak deweloperzy dzisiaj mówili i na scenie, i tutaj, który było Q&A z nimi, jak opowiadali o tym, to widać było tą pasję, którą oni mają w tym wszystkim. My jako Techland Wydawnictwo cieszymy się, że będziemy tą grę w Polsce wydawać. No trudno, żeby było inaczej. Jeśli chodzi o samą tematykę zombie, to wydaje mi się, że nie wiem, porównując chociażby do Dead Island, najlepiej sprzedającej się polskiej gry na świecie, ponad 6 milionów sprzedanych sztuk, no po prostu czujemy się w tym dobrze, to z jednej strony, a z drugiej strony widać, że rynek też bardzo fajnie to przyjmuje, że ta sprzedaż cały czas jest, więc no my cały czas wierzymy, że wnosimy coś nowego do gier, bo nie pozostajemy na laurach i mam nadzieję, że w Dying Lightie tak samo będzie.
Okej, to na koniec, bo już tutaj głośno. Jesteś w stanie powiedzieć, który kwartał gra wyjdzie? 2014, czy jeszcze nie możesz tego mówić?
No na razie mówimy 2014.
Raczej początek, czy raczej koniec?
Jak najbardziej 2014.
Dobrze, dzięki serdeczne. Rozmawiamy.